Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Gmina Wiśniowa wspólnie z Zarządem Gminnym Związku Ochotniczych Straży Pożarnych R P w Wiśniowej zaprosiła na zawody sportowo-pożarnicze, które odbyły się w pierwszą niedzielę sierpnia na boisku sportowym w Poznachowicach Dolnych. W zawodach udział wzięło osiemnaście drużyn, które o laur tej najlepszej rywalizowały w czterech grupach. Grupie A mężczyzn, grupie C kobiet i grupach młodzieżowych chłopców i dziewcząt. Poza klasyfikacją generalną wystąpiły także drużyna strażaków oldboyów oraz dwie młodzieżowe drużyny mieszane.
Dużo młodzieży jest w niektórych jednostkach i te dzieci są zaangażowane w ćwiczenia. No i żal ich było od-, odrzucać po prostu, żeby nie brały udziału w zawodach, więc stworzyliśmy dodatkową jeszcze kategorię miksa.
Wśród gości wydarzenia znaleźli się zasłużeni druhowie z klubu Strażaka Seniora. Organizatorem tegorocznych zawodów była Ochotnicza Straż Pożarna z Wierzbanowej.
Naszym zadaniem było przygotowanie torów pod bieg sztafetowy i tak samo pod rozwinięcie bojowe dla grup młodzieżowych i dla grupy A i C, czyli mężczyzn i kobiet. Odpowiadamy także za przygotowanie posiłków i ogólny porządek tutaj na boisku.
Wśród konkurencji tradycyjnie sztafeta pożarnicza z przeszkodami, ćwiczenia bojowe oraz musztra.
Pierwsza jest sztafeta. Polega na pokonaniu toru przeszkód. Zawodnicy sobie przekazują pałeczkę, pałeczką jest prądownica, przeskakują przez ścianę, y, później jest, y, slalom, płotki dla młodzieży, ustawianie, y, gaśnicy i podłączanie węży. Grupy dorosłych, no to tak samo wykonują tor przeszkód. Polega na podłączeniu węża do rozdzielacza, jest płotek, y, rów, slalom między tyczkami, przejście równoważni. W kategorii męskiej jest ściana, w kategorii kobiecej zamiast ściany jest płotek. No i następnie jest podłączenie do rozdzielacza węża W pięćdziesiąt dwa i prądownicy do niej przekroczenie linii mety. Potem jest bojówka. Młodzieżówki pokonują tor przeszkód bez motopompy, ale mają na końcu hydronetki i po kolei muszą rozciągnąć węże, zrobić węzły i nalać wodę i poukładać przeszkody na oznakowanych miejscach. Następnie grupy dorosłych. Bojówka polega na sprawieniu linii ssawnej. Linia ssawna z dwóch odcinków węża W sto dziesięć, sprawienie linii głównej, też z dwóch odcinków W siedemdziesiąt pięć do rozdzielacza i dwóch linii gaśniczych. Rota pierwsza ma za zadanie obrócenie tarczy, rota druga ma strącenie pachołków i na tym się kończy zadanie bojowe. Dodatkowo żeśmy mieli jeszcze stworzoną dla grupy dorosłych musztrę, żeby ci strażacy sobie przypomnieli ogólne zasady w musztrze, żeby przy różnych uroczystościach łatwiej było współpracować. To było tylko takie nasze wewnętrzne gminne ustalenie i też była w tym konkurencja.
Ku uciesze widzów rywalizacja była zacięta.
Widziałam, kibicowałam, dawałam serduszka. Fajnie!
Na pierwszym stopniu podium w poszczególnych kategoriach stanęły drużyny. W grupie A mężczyzn O S P Kobielnik, w grupie C kobiet O S P Poznachowice Dolne. Wśród młodzieżowych drużyn pożarniczych najlepsze okazały się dziewczęta z M D P Poznachowice Dolne oraz chłopcy z M D P Wierzbanowa.
Dwa miesiące wcześniej mieliśmy przygotowania, przyjeżdżaliśmy do Lipnika na tor treningowy. Były krótsze dystanse, ale to samo co tutaj. Myślę, że bardzo dobrze się przygotowaliśmy. Troszkę polało, było ślisko, ale myślę, że mi dobrze poszło. Nasza jednostka z najlepszym czasem.
Wysoko oceniam poziom rywalizacji. Część drużyn wykonała swoje zadania w naprawdę dobrym czasie, bez punktów karnych. Część drużyn młodzieżowych zwłaszcza, gdzie są, gdzie są mniejsze dzieci, uczestniczyła i, i też starała się na ile mogli.
Jaką rolę może odgrywać organizacja takich zawodów dla całej gminy?
A dwojaką. Z jednej strony trochę strażacy potrenują, młodsi trochę podpatrzą tych starszych, aspirują do tego, żeby zostać strażakiem, więc też dobrze, żeby ci starsi się zaprezentowali odpowiednio. Z drugiej strony taką trochę towarzyską funkcję dzisiaj też mamy wypełnioną, gdzie się spotkają ze sobą strażacy, trochę porywalizują, trochę podyskutują, trochę małych złośliwości, ale to wszystko zdrowe. Różnego rodzaju wydarzenia pokazały, że bez jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej nie poradzilibyśmy sobie, czy to z powodzią, czy to z wichurą, dlatego jednostki są niezastąpione.